Okej, ten już padnie, teraz wyślę kolejnego i on na pewno już dojdzie do mózgu, więc już mam ten rządek z głowy. E, teraz dalej, co mogę zrobić? My, mogę zrobić tak, mogę wysłać e, znów tyczkarza na rządek czwarty. Proszę nie masło, proszę nie masło, proszę nie masło. Oczywiście, że masło. A tak ładnie prosiłem, znaczy w sumie nawet nie wiem, czy to było ładnie, czy brzydko, ale no prosiłem tak czy siak. Ale mam nadzieję, że może on to jednak wytrzyma, a może nie, bo masło leci po raz kolejny. Eee, w międzyczasie może Gargantuar tutaj, Gargantuar tam, <laughs> Gargantuar tu, Gargantuar tam, Gargantuarowi wystarczy chwycić ręką, już ma w garści zwierzaka. Mi się teraz ten tekst z Pampaliniego nasunął, no, z, ze wstępniaka. To była dosyć stara i też całkiem dobra kreskówka, taka bajka mimo wszystko. I czy już jest sytuacja pewna, czy nie? Nie jestem pewien, ale... A co tam, wyślę więcej tych panów. Zero litości dla mojego domu! Hulk miażdżyć, Gargantuar też miażdżyć. Wszystko miażdżyć. O, nie było tego odgłosu, kiedy on się brzydzi, jak te cząstka tam ugryzie? Nie było żadnego ua, czy ua, czy jakichś tam, takich innych. Tam, gargantuary nie jedzą mózgów, one też je miażdżą. Po co im więcej mózgów? Już są na tyle napakowane. Są takie już koksy, że nie potrzebują tam już więcej żadnego białka, tłuszczu, czy tam jakichś innych rzeczy. Nie wiem, w co jest mózg bogaty, ale w coś tam na pewno. Dobra, więc to było Mismatch, teraz Zombugi. O, ten level, ten level też pamiętam, że jest ciekawy. Tu mamy z kolei, no, nie mamy groszków, ale mamy za to dużo z kolei chomperów, e, mamy dużo tych całych min ziemniaczanych i przez to tu się trzeba będzie przepchać. Ogólnie w tym levelu ci goście będą zupełnie bezużyteczni, bo i to, i to to jest zawsze one hit K O, zawsze to od razu zabija zombiaka, no nieważne jak mocny on jest, no chyba że jest gargan-, no, gargantuarem, ale takie słabsze zombiaki będą od razu pochłonięte. Tu z kolei bardzo dobrze będą ci goście tańczący, ale jeszcze na nich słońca tutaj nie mam. Jeszcze tego słońca muszę trochę zdobyć. Okej, tutaj muszę szybko te, tego chompera na przykład tutaj pochłonąć. Zanim on połknie już tamtego pana, no, którego połknął. A czy nie, może nie właśnie nie, nie połknie którego połknął, no, którego dopiero co chapnął, którego zjadł. Trochę to był zły dobór słów z mojej strony. E, tu trzeba trochę ostrożnie ogólnie w tym levelu, tak trzeba do niego ostrożnie podchodzić. Okej, teraz może sobie tak wyślę pana tańczącego na rządek czwarty. O, akurat był poza zasięgiem tej zombie łówki. Więc to było na tyle propos tego pana. Teraz wyślę jeszcze może jednego... Może tutaj. Tutaj no, zombie i może też tyczkarza dam? To może być całkiem niegłupim pomysłem, tak, taką mam nadzieję przynajmniej.
Ten już, ten chyba jeszcze będzie tam żuł. No niby nie ma animacji, więc... No ale widzimy jednak, że jest ręka, widzimy, że jest paszcza zamknięta, więc jednak to nam jakby sugeruje, że on tam wciąż żuje, tam zombiak wciąż jest trawiony ogólnie. No i tu widzimy, jak jednak ten pan tańczący ładnie się przepycha przez, no, tutaj te wszystkie miny, przez te chompery. No wszystko to jest pochłaniane jedno po drugim. A damy trzeciego, bo czemu nie? Sweet Rave Party! W sumie trochę żałuję jednak, że w mojej wersji gry no jednak nie ma tego Michaela Jacksona, że zombie no pod Jacksona stylizowany. Trochę tego żałuję, bo jestem ciekaw, jakby no taka duża grupka wyglądałaby, kiedy wszyscy tańczą Thrillera, no ten taniec, no ten specyficzny ruch, kiedy no mają jakby takie ręce jakby tak do góry podniesioną jedną wysoko, drugą trochę niżej, tak jakby na wysokość brody i tak na przemian nimi tak ruszają. Nie, nie wiem, zawsze lubiłem ten po prostu jakby ruch. Zawsze, zawsze lubiłem ten jakby ruch taneczny z, no, z tego Thrillera. Nie wiem, taka moja preferencja osobista jakaś. Okej, Free Hit Wonder. It's a free hit wonder! Oj, więcej w ogóle jest magnesów. Hmm, co? Ten level może być szczerze trochę nieciekawy. O, tu z kolei mamy też zamiast zombie zwykłych mamy te skrzaty. A tak, skrzaty normalnie na siebie przyjmują dziesięć pocisków, ale w levelach iZombie one tylko przyjmą trzy na siebie. Tu są one jakby znerfione, są one pod tym względem znacznie osłabione. Ale za to widzę, że jednak tego skrzata mogę wysłać śmiało na rządek piąty. On tu mi zje dwa słoneczniki i jeszcze pochłonie te miny, więc jeszcze zanim, zanim będę mógł wysłać kolejnego i ten z kolei już dojdzie do mózgu, bez większych komplikacji i też mi da dużo słońca. No ten rządek piąty mi dał dużo bardzo słońca, jakby nie patrzeć. A tylko sto mnie to kosztowało, więc no to był bardzo duży zysk. E, I te, teraz zróbmy może w ten sposób. Może po prostu sobie dam tak, dam tutaj dwóch bungee na magnesy, bo one tu są szczególnie groźne. Bo one to mi osłabia, no, osłabiają i, no, i drabinki, i wiadrogłowych, i też no, górników oczywiście. Po prostu dużo zombiaków byłoby znacznie osłabionych przez te magnesy, więc teraz skoro mam je z głowy, to zróbmy może w ten sposób, że dam może w, tak, tu drabinkę na przykład. Mm, albo może, nie, nie wiem w sumie, co to mogę zrobić. Może też wyślę skrzata na ten rządek, żeby tego kabaczka pochłonął. Okej, tu już mam gościa z głowy i wyślę też może... Mm, tu może dam drabinkę.
Okej, on tutaj tego orzecha obejdzie. Zje groszka i pochłonie tę minę i będzie świetnie. Okej, to był całkiem dobry pomysł, moim zdaniem. On już tutaj powinien wybuchnąć. Okej, całe szczęście sama nie z tym skrzatem, bo jest jednak szansa, że mina może pochłonąć więcej niż jedno istnienie. Więc dobra. To jednak było całkiem dobrze rozegrane. Teraz zróbmy może w ten sposób. Dam znów może pana z drabiną na rządek teraz trzeci. Jeszcze dam tego tutaj i tu kolejny skrzat. Niech on też pochłonie tego kabaczka. Tu z kolei wyślę pachokogłowego. Myślę, że to jednak będzie dobrze to słońce oszczędzić. A no, ten taki pachokogłowy oczywiście śmiało wytrzyma tutaj atak od jednego groszka. To nie będzie jakaś bardzo skomplikowana sprawa. I już teraz się level no powinien skończyć, no już za, za niedługo znowu. No, ja wciąż jestem ciekaw, czy to jeszcze dzisiaj dam radę wstawić, bo nie, mój internet ostatnio jest jakiś dziwny, bo cały czas, no, albo jest, albo nie ma. No niby mam teraz jakby trzydzieści megabitów na sekundę, mam niby tam jakąś nową ofertę, tam niby z jakiejś nowej skorzystałem, ale nie wiem, teraz z tym netem tak jest, że raz go mam, raz go nie mam, raz jakieś tam są dziwne anomalie, raz jest bardzo wolny, więc nie wiem, z tym netem jest bardzo dziwnie ostatnio. No niby mówiłem, że grudzień jest takim moim przeklętym miesiącem, że w nim mi się wciąż albo tam, nie wiem, albo niszczy, albo tam się psuje, albo tam jakieś inne rzeczy. No niby myślałem, że w styczniu, że to będzie też dobry rok, skoro no dostałem tam właśnie te nowe rzeczy, tam mogę znów tam do rzeczy tam jakichś ciekawych tam czynności przejść znowu, dzięki temu wszystkiemu. Ale jednak no z drugiej strony z kolei teraz są z netem jakieś tam komplikacje i nie wiem do końca co z tym fantem zrobić. Mam nadzieję, że dzisiaj dam to radę wstawić, no tam część czy dwie przynajmniej. Um, o, tu jest Free Peter, hmm, tu jest Free Peter, znaczy, no wysłałem tutaj oczywiście tego skrzata, żeby tutaj się pozbył tej miny, ale hmm, nie mogę wysłać kolejnego, bo on będzie zabity przez tego Free Petera, więc tutaj będzie potrzebny ten pachołkogłowy. A czy to w sumie pachołkogłowy albo tyczkarz, to by nie miało dużego znaczenia tak naprawdę, bo tak czy siak on by wszedł w minę. A nie, w sumie by to miałoby znaczenie, bo oczywiście ten tyczkarz by skoczył nad tym słonecznikiem i wtedy bym słońca nie miał na kolejną roślinę, a czyli roślinę zombiaka, więc jednak tutaj pachołek był na pewno lepszym wyborem. E, teraz zróbmy tak, dam może tego tyczkarza. Niech on nad tą miną przeskoczy, zje tego słonecznika i niech e, się pozbędzie tej miny. Zanim wyślę kolejnego i już będzie tutaj no jeden mózg z głowy.
Tak, on tutaj to oczywiście śmiało wytrzymuje. Nawet ten Oskomian nie zdąży strzelić, co jest ciekawe. On tak szybki jest, że nad Oskomianem już nie strzelają. Po prostu taki zaskok, że <gasps> skąd on się wziął? O, jejku, jest za późno. Hmm, dobra, więc co jeszcze tu mogę zrobić? Hmm, ten rządek jest trochę też nieciekawy, bo to jest i ten orzech wysoki, jest Free Peter, jest ten groszek, jest ten groszek. Hmm, ile mam słońca? dwieście siedemdziesiąt pięć. Nie wiem, czy już się może nie pozbędę tego magnesu? Chyba tak, raczej mi, mi nic tego gościa nie zdejmie, tego bungee. Tu niby jeszcze jest Oskomian i ten groszek podzielony, ale to jest za mało, żeby się tego bungee zombiaka pozbyć. Więc okej, mamy chociaż tutaj tę kwestię z głowy. E, teraz jeszcze pomyślmy dalej. W sumie ten rządek nie ma jakiejś wybitnej ofensywy. No to jest Oskomian, ma tutaj tego groszka, znaczy groszka, grzybka, no tego wystraszonego, tego co się zawsze boi. Nie, nie pamiętam jak, jak, już go, jak już go nazwałem. A, Tchórzomor to był. Tchórzomor. Ehm, tutaj może dam po prostu tego pana. Myślę, że on to wytrzyma. Śmiało raczej powinien to wytrzymać. A nawet jeżeli nie, to śmiało on na pewno dojdzie do tego słonecznika i oczywiście będę mógł potem to słońce wydać na coś innego, na innym rządku. Myślę, że raczej dam pana kolejnego na rządek, em, najpewniej czwarty. Tam wyślę znów może wiadro, a może nawet wyślę futbolistę, chociaż nie wiem, czy on będzie potrzebny jakiś bardzo pilnie. Nie, wiadro myślę, że będzie lepsze jednak, on to chyba wytrzyma. I, i też jest tańsze przy tym wszystkim, więc myślę, że on to raczej wytrzyma mimo wszystko. Ten nie ma już wiadra, ale chyba on tu już doszedł do mózgu nawet, więc już tam chyba się gościa, no nie muszę tam obawiać ogólnie. E, teraz zróbmy tak, tyczkarz tutaj. I drugi. I jeszcze chyba trzeci, bo tego zje kolejna tutaj zombie łówka, więc okej. O, tutaj gość jednak padł, jak widzę. Dobra, więc tutaj jednak z kolei też muszę wysłać pachołkogłowego. Myślałem, że tam jakiś tam gość wytrzyma, bo tam chyba też był wiadrogłowy wysłany. Myślałem, że on da radę, jednak nie. Jednak tam zabrakło mu trochę tutaj dystansu i szczęścia i wszystkiego. Kolejny szybko tu musi być wysłany. E, tutaj nie wiem, czy dużo zrobi górnik na tym rządku. Jak już to on tylko chyba zje tego gościa i ewentualnie tam trochę się wgryzie w słonecznik, ale więcej on niż to na pewno nie zje. Na tym rządku, hmm, poczekam może na więcej słońca. A nie, w sumie mnie jednak nie, nie, nie stać. Bo tak myślę, żeby tak wysłać tego i drabinkę, i za nim futbolistę od razu.
Dobra, to jest mózg już jedzony. Tylko mi ten tutaj rządek został. Jeszcze tam, no, znów futbolistę, na wszelki wypadek. A czym pewnie ten by śmiało tam dotarł, tutaj są tylko dwa groszki. No niby jeden spowalnia, ale to nie jest nic szczególnego w tym przypadku. Ta, sobie to wyobraźcie w takim levelu normalnym, gdzie nagle wam gra daje czterech futbolistów, czy tam trzech na jednym rządku, no jak się przy tym obronić? A to no niby, no niby są, jak mówię, te całe wiśnie czy kabaczki, ale bez takich roślin, no ta sytuacja byłaby jakże beznadziejna, ale no całe szczęście nie jestem po tej stronie, która jest, no, no tą, która się broni, tylko ta, która atakuje, całe szczęście, więc no mnie ten problem no tutaj nie dotyczy. I to był ostatni level, w, a tak w ogóle była jego nazwa też ciekawa, All your brains are belong to us. Też no oczywiście kolejne, no raczej no przez wszystkich kojarzone nawiązanie, pewnie już wszyscy kojarzą no ten cytat no z pewnej gry, a szczerze nie, nie pamiętam z jakiej gry to jest, jak się ona nazywa, z której ten tekst padł, ale wiem, że to jest całkiem też popularne ogólnie. Więc okej, to był cały tryb puzzle. Jak mówię, ogólnie te levele są krótkie, ich przejście nie zajmuje dużo czasu i no wam to w tym filmie zresztą udowodniłem. I tak jeszcze, tak obiecałem wam, że, że pokażę jeszcze, no co kupiłem poza nagrywaniem i dla kogo jest ta czekolada. Ta czekolada jest dla tego oto ślimaka, który zwie się Stinky, czyli, czyli po prostu śmierdziel, śmierdziel, no ślimak śmierdziel. Śmierdziele, spodu mamy tutaj wiele. Znowu, jak tarka mi się przypomniała i te takie maskotki, co tak śmierdziały, że tam się je zgniatały i potem takie się, taki dziwny zapach wydawały, coś takiego było, taka dziwna zabawka. I tak, Stinky co on robi w ogrodzie Zen, to on po prostu będzie zbierał monety za was. Więc jeżeli macie dużo, macie dużo znów roślin tutaj w tym ogrodzie i po prostu już nie ogarniacie z tym zdobywaniem kasy od nich, to po prostu ślimak was tutaj jakby, on wam pomoże, on was będzie wspomagał i będzie każdą monetkę zbierał za was. Więc też no to kosztuje trzy tysiące słońca i może też wam się ten ślimak jak najbardziej potem przydać, jeżeli macie tych roślin bardzo dużo. I tak, ta czekolada co on robi, to ona go przyspiesza, że on będzie te monetki potem szybciej zbierał. Oczywiście teraz tego nie potrzebuję, czekoladę sobie na tam na potem ewentualnie zostawię. I chyba jeszcze kupiłem, tak jeszcze poza nagrywaniem, dwa kolejne nawozy dla mojego drzeweła. I zobaczmy, co on teraz powie. A, że ile wiśni trzeba, żeby zdjąć gargantuara. Oto jest porada. Więcej niż jedna, ale mniej niż dwa. Jeszcze bardziej dokładna porada. Dwie. Tak, też wiemy, że dwie wiśnie albo, albo wiśnie, albo na przykład te kabaczki, albo jalapeno. No za-, zawsze dwie sztuki są potrzebne, żeby tutaj zabić, żeby zabić gargantuara, więc jednak o tym już wiem. Co jest dalej?
Jeżeli chcesz mieć grzyby w swoim ogrodzie zen, to więcej szczęścia będziesz miał, szukając w levelach nocnych. To też prawda, ale też o tym mówiłem, że to jakiś em, kwiatek czy grzyba zdobędzie do em, ogrodu, to zależy od tego, na jakim to levelu się zgarnia, to jest też takie ważne. Więc to były porady, no jakieś tam, no nie, nie są dla mnie jakieś użyteczne, bo o tym wszystkim wiem doskonale, już tam chyba o tym mówiłem w tym let's playu, ale zawsze no pokażę wam to drzeweło, tam znów trochę z nim spędzimy parę sekund, bo czemu nie? A więc na dziś, no to już koniec, to był cały tryb puzzle i następnym razem, no zanim zacznę kolejną nową serię Let's Play, to jeszcze myślę, że się zajmę trybem Survival. Ale póki co, dziękuję za uwagę, C D D Zeo, na razie i cześć!